Zdołają wynagrodzić bólu, ale nawet niewielkie kwoty mogą pomóc cierpiącym i chorym. Przekaż 1% swojego podatku dochodowego na rzecz Hospicjum Królowej Apostołów w Radomiu, ulica Wiejska 2, telefon 48 366 81 44, numer KRS 00 00 18 53 46. Twój 1% znaczy dla chorych tak wiele.
Witam Państwa w moim kolejnym felietonie. Dzisiaj niestety znowu na pierwszy ogień wskoczył TW Bolek, ale tym razem w mieszance takiej trochę zakodowanej. Otóż towarzysze z KOD-u postanowili bronić swojego towarzysza walki i pracy TW Bolka i zorganizowali na jego cześć marsz. Zastanawiam się, ile tym razem kosztowało ich organizowanie tego marszu, bowiem większość ludzi, myślę, że za 400 zł na ten marsz nie poszła. Myślę, że poszli za więcej. Myślę, że kiedyś ile to kosztowało, to wszystko wyjdzie. No, towarzysz Petru oczywiście jak najbardziej popierał Obamę ręcami towarzysza Bolka. Przecież to właściwie to jeden towarzysz walki i pracy socjalistycznej, prawda? Zresztą sponsorzy towarzysza Petru też właśnie bardzo popierają towarzysza Bolka, towarzysza Kiszczaka, żeby mogli, to by pocałowali, ale już niestety go nie ma, więc nie mogą go pocałować tam, gdzie z reguły słońce nie dochodzi, a chętnie by to zrobili, prawda? A więc jednym słowem demokracja zagrożona. No cóż, trudno się z tą demokracją nie zgodzić, które zresztą ta demokracja jest tak bardzo zagrożona, że jak wyszło tam parę tysięcy ludzi, demokratów zakodowanych, to nawet policja im grodziła drogę, prawda, żeby mogli bezpiecznie przejść. Dobrze, że chociaż nie stwierdzili, że policja ich chciała lać wtedy, nie? Bo to już by było w ogóle. No ale dobrze, tacy są już zniewoleni, tacy są po prostu pozbawieni tej demokracji, że popierają ich homoseksualiści, homoseksualistki, LGBT, feministki, no wszyscy ten KOD popierają. Tak bardzo popierają, że mówią, że Jarosław Kaczyński to wszystkich już będzie niedługo więził i już się psychicznie szykują. No to ja się tak zastanawiam, Jak to będzie wyglądało, kiedy zakodowani kodowcy będą na przykład przez Jarosława uwięzieni w jednym wspólnym więzieniu. No i znowu oczywiście, co jak zawsze mam w tym momencie ohydny, przebrzydły, zgryźliwy i beznadziejnie szczery fragment z pewnego filmu, oczywiście mojego ulubionego reżysera Michaela Bolego Herbisia. Oto ten fragment.
Co do mnie, to w grę wchodzi wyłącznie życie w grzechu.
Ha, też się więcej nie hajtnę. Moja była ścieściła mnie do golca normalnie. Chałupę, kanarkę, psa wzięła. Nawet mój szlafroczek.
To ty bez szlafroczka teraz po kąpieli się zaziębisz.
Chcesz, coś ci pokażę. Został mi tylko mój mały, różowy przyjaciel.
No i jaki cudny ogonek, abym go mógł dotknąć?
No śmiało.
Jaki dziubuś pomarszczony.
No, dosyć dawno nie było używane, wiesz.
O, to widać.
Jak chcesz, to naciśnij.
<laughs> Jaki długaśny.
Możesz się nim pobawić.
Serio? Mm. O, ty niegrzeczny, ty huncwocie zbóju, ty co ty mi robisz, co ty mi robisz? Ojej, żeby tylko nie pękł.
Nie, luzik. Nawet mój pies go lizał i gryzł.
A więc jak już wyjdą z tego więzienia, to pewnie będą także chcieli jakieś rzeczy robić, prawda? Albo może stwierdzą, że są niestety pokonani, zbici, skopani, prawda? No i nic im się nie chce. Co daj Boże, że im się nic nie chciało. Zresztą zobaczcie, moi drodzy, jak to jest. Jaka to jest manipulacja potężna. Popatrzcie na TVN, popatrzcie ogólnie na mainstream, że jeżeli podano teteczki Bolka, to utajniono całą masę, w sensie TVN nie wspomniał o całej masie innych, przepraszam, zadań, które po prostu ten Bolek wypełniał, tylko podano jakąś tam szczątkową informację, że prawda, to prawdopodobnie mogą być fałszywki, bo nie sprawdzono przez grafologa. Ja mam proste pytanie. Proszę sobie zobaczyć podpisy pod ustawami prezydenckimi Lecha Wałęsy, kiedy był prezydentem, jego charakterystyczne W. Porównać sobie, już nie trzeba być grafologiem, trzeba porównać tą pierwszą literę, już wiadomo, że to jest Lech Wałęsa podpis. No jeżeli po prostu nie da się już niczego innego powiedzieć, no to mówię, że to fałszywki, ale fałszywki też nie bardzo, bo są już historycy, którzy wcześniej rękami, nogami bronili towarzysza Bolka, a w tej chwili oni już sami przejrzeli na oczy i stwierdzili, że tego jest tak dużo, taka ilość, że nie można tego zafałszować. To po prostu byłoby nierealne, niemożliwe i nieprawdziwe. W związku z czym uważam, że jednak te dokumenty są prawdziwe i PN by zresztą tego nie opublikował bez bez tej pewności, że one są prawdziwe. Natomiast myślę, że towarzysze kodowcy nie mają już na dobrą sprawę pomysłu na to, jak zabłysnąć w mediach i uczepili się towarzysza Bolka, bo to jest ich jedna z ostatnich szans na to, żeby w ogóle wyjść z twarzą z tego, co oni zaczynali robić. Pan Schetyna wychodzi przed media i bredzi jakieś głupoty, jakieś durnoty, prawda? Totalnie się to nie klei. To samo towarzysz Petru, to samo, prawda, inni, którzy zową się opozycją. Zobaczcie, że ruch Kukiza nie poparł Wałęsy. No przecież to też jest opozycja, tak? To nie są koalicjanci PiSu, czy nie są jakimiś pseudokoalicjantami PiSu, bo tam też są frakcje i ruch Kukiza nie poparł Bolka. Nawet najmniejszy jeden poseł w ogóle nie poparł Bolka. Oni stwierdzili, że skoro dokumenty są ujawnione, to znaczy, że one są prawdziwe, no bo po co Kiszczak by taką polisę sobie trzymał, tak? To byłoby bez sensu totalnie. I powiem szczerze, że martwią mnie niektórzy politycy. Martwią mnie politycy, na przykład pani Nowacka, którą niektórzy przezywają lewacka. Nie, ja uważam, że ona jest wbrew pozorom osobą wrażliwą i uczciwą, ale próbuje się podpiąć pod niewłaściwe gniazdo. Myśli, że jak przyłączy się do KOD-u, to ją ludzie będą wybierać. Otóż nie, ludzie nienawidzą KOD-u, ludzie nie cierpią KOD-u. W większości przypadków to są uczestnicy tych manifestacji są opłacani. Mało tego, że są opłacani, to jeszcze to są pracownicy biur poselskich na przykład, tak jak w Warszawie, albo pracownicy uzależnieni totalnie od Platformy Obywatelskiej, która wsadziła ich na jakieś stołki w państwowych firmach i boją się, że te stołki teraz będą systematycznie tracić, z czym zresztą mają rację, bo to wiadomo, nie od dzisiaj, że nowa ekipa przychodzi, wywala wszystkich ze starej ekipy, a wkłada swoich. To jest oczywiste, proste i normalne. Tak samo jest w Stanach, tak samo jest w innych krajach Europy, to jest norma. Natomiast ja się dziwię pani Nowackiej, że ona po prostu przystąpiła do tych ludzi. Ona mogła porozmawiać z ruchem Kukiza, ona mogła porozmawiać z innymi, którzy są uczciwi, ale nie z tymi, którzy, przepraszam bardzo, to moje prywatne zdanie, ale zorganizowali zamach na jej matkę, tak, bo jej matka zginęła w Smoleńsku. Ja nie rozumiem tej pani. Co ona jest za córka? Przecież ta matka się przewraca w grobie, ona wszystko widzi. I co? I ona teraz przystępuje z tymi, którzy mataczyli przy Smoleńsku, tak?
No bo słuchajcie, jeżeli po prostu ktoś ma czyste sumienie, to mówi, nie miałem nic z tym wspólnego, proszę bardzo, są dokumenty, to tamto, siamto, wam to, prawda? A nie pierwsza teza, to już piloci niewinni, prawda, źli i tak dalej, i tak dalej, no wszystko. I matactwa sami widzieliście, jakie te matactwa były. Nie muszę tłumaczyć, wystarczy popatrzeć w internecie, wystarczy popatrzeć w innych mediach. Tak? I pani Nowacka przystępuje do tych ludzi. Dlaczego? No bo ona chce wypłynąć. Tylko naprawdę wypływać, proszę bardzo, ja nie mam nic przeciwko, niech pani Nowacka będzie dobrym posłem, niech będzie innym, prawda, senatorem, może nie wiem, niech dobrze służy dla Polski, ale naprawdę, naprawdę niech ona po prostu robi to z głową. Bo podpinając się do tych ludzi, ona po pierwsze sama sobie nie pomaga, po drugie, no, plami, plugawi cześć własnej matki, która została zabita właśnie przy pomocy wielu z tych, którzy w tej chwili posługują się kodem. Ja nie wymieniam nazwisk, bo nie mam na to żadnych dowodów, ale łatwo się domyśleć, że taki samolot nie rozpada się na 100 tysięcy kawałków sam. Zwłaszcza, że już są dokumenty i dowody na to, że samolot rozpadł się w powietrzu. I to nie jest wymysł pana Macierewicza, tylko to są dowody na to naukowe. Proszę poczytać znowu w sieci. Proszę poszukać także oficjalnych raportów na ten temat zespołu Macierewicza chociażby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie muszę tutaj więcej tłumaczyć. Prawda? A panowie i panie towarzyszki i towarzysze z KOD-u, oni po prostu myślą, że jak wyjdą na ulicę i będą mdleć w imię demokracji, to naród ich bardzo pokocha. Ja myślę, że naród ich nie pokocha, bo naród wie, co o nich myśleć, bo w tym momencie każdy widział, jak oszukiwano Polaków i jak bardzo ich okradano. W związku z czym może oni powinni mieć jakiś hymn, prawda, taki muzyczny. No to ja mam taką propozycję dla nich hymnu z takiej reklamy pewnej firmy. Oto on.
Moja niunia odleciała do Afryki. Teraz bocian daje jej smakołyki. Inne ptaki gniazda mają. Na mnie nawet wróble srają.
Tak, ja wiem, proszę Państwa, jestem bardzo zgryźliwy, jestem okropny, no ale trudno. Ja życzę ponownie Państwu i sobie normalności w naszej polityce i żeby wreszcie zakrólowała prawda. Żeby ten, który jest Bolkiem, przyznał się do tego, że jest Bolkiem, a ten, który Bolkiem nie jest, żeby po prostu powiedział, że Bolkiem nie jest.
Jednym słowem, żeby była prawda. Prawda w naszej polityce, prawda w ogóle w naszym życiu nas wyzwoli, jak to mówi Chrystus w Ewangelii. Czego sobie i Państwu bardzo serdecznie życzę. Do zobaczenia w następnym felietonie. Serdecznie zapraszam.